Witamy w kolejnym odcinku Za drzwiami biblioteki. Dzisiaj naszym gościem jest pani Wanda Szymanowska, która nie wiem, czy woli być nazywana autorką, czy nauczycielką jednak jeszcze.
Wychodzę ze szkoły i chcę ten rozdział kategorycznie zamknąć.
Czyli już jako, jako autorka i z tego powodu też się dzisiaj spotykamy, ale zanim porozmawiamy o książkach, chciałam panią spytać o to, jakie jest pani skojarzenie ze słowem biblioteka?
Już jako autorka. To jest dla mnie dobre skojarzenie, chociaż w ostatnim czasie tak się z bibliotekami źle dzieje. W sensie y, subiektywnym. Y, nie podoba mi się ta nowa twarz biblioteki.
To znaczy,
Nie podobają mi się działania bibliotek polegające na wszelakich sprawach niezwiązanych z książką, za daleko odbiegających od książki.
że biblioteki już nie są tylko z książkami związane, bardziej z centra kultury.
Tak. Mogą mieć różne takie działania pozaksiążkowe, ale jednak, żeby nawiązywały do literatury.
Pani życiową dewizą jest zdanie, że nigdy nie jest za późno na, na realizację marzeń. Czy napisanie książki i wydanie książki było właśnie Pani marzeniem? Była to pani realizacja takiego marzenia, czy nie?
No niekoniecznie. Ja zawsze pisałam i nie spodziewałam się, pisałam różne rzeczy i nigdy nie spodziewałam się w zasadzie, że wydam jakąś książkę. To się stało zupełnie niespodziewanie, nieoczekiwanie i tak, no nie powiem, że mimo woli, no ale stało się.
Czy y, zielone kalosze czekały w, w szufladzie już przygotowane na, na to, żeby...
Zgłosiłam tę książkę, ten tekst na konkurs literacki Debiut Roku, gdzie nagrodą było właśnie wydanie książki. No oczywiście miejsca podiumowego nie zajęłam, bo to dość trudna sprawa, tam było około dwustu prac zgłoszonych, no ale ostatecznie wydano również moją książkę.
No, ale to jedna książka powstała, a mm, pojawiły się kolejne. Skąd y, pomysł czerpie Pani na, na swoje powieści? Czy to y, coś ze swojego życia, czy to głównie wyobraźnia? Nic tam nie ma z Pani życia?
Kiedy mam spotkania z miejscową publicznością, tam gdzie mieszkam, no to wszyscy się doszukują autobiografii. Bardzo się doszukują, ale tak chyba ma każdy pisarz, że ludzie, którzy go znają, to szukają w jego książkach elementów autobiograficznych jakichś. No nie ma ekspresji bez impresji. Trzeba czegoś zażyć, coś zobaczyć, coś przeżyć, żeby mieć o czym napisać. No więc oczywiście jakoś moje życie też rzutuje na tą twórczość. Ale jak to się stało, że potem kolejne książki pisałam? Ja się bardzo bałam tej pierwszej książki, debiutu. Bałam się, jak publiczność przyjmie tę książkę. A nuż powiedzą, ale głupoty napisała. No a okazało się, że sprzedaje się rewelacyjnie, zainteresowanie jest duże.
Recenzji nie mam jeszcze do tej pory żadnej złej. No i to mnie tak zachęciło, żeby pisać dalej.
Żeby pisać dalej. Wrócę właśnie do zielonych kaloszy. Zastanawiałam, kiedy czytałam, zastanawiałam się, jaką rolę pełni kolor zielony w tej książce, bo są zielone kalosze, ale zielone są też kubeczki w domu Antoniny, zielony też jest ekspres do kawy i tam pada nawet stwierdzenie, że jej byłemu mężowi było w zielonym do twarzy. Czy ten zielony ma y, znaczenie?
No, to jest symboliczny kolor nadziei.
I to właśnie w tę, w tę, w tę stronę trzeba iść.
Tak, tak.
Bohaterkami pani książek są kobiety doświadczone e, życiem, które też postanawiają to swoje życie zmienić na różny sposób. Czy wyprowadzić się, odejść od męża, czy też jak, jak Zosia postanawiają, postanawia się odchudzić. Skąd pomysł akurat na takie bohaterki? Czy to y, odpowiedź na to, że brak y, takich powieści na rynku?
Niekoniecznie. W wielu utworach można spotkać takie postawy, że główny bohater bierze się za coś i zmienia radykalnie swoje życie. Ja mieszkam na wsi i akurat na wsi jest tak, że mało ludzi ma wolę zmienić swoje życie. Tak drepczą w tym swoim takim ciepłym klimaciku i nie przejawiają ochoty do zmian. I tak może ku pokrzepieniu serc, żeby jednak zachęcić, że trzeba zmienić coś w swoim życiu.
Żeby jednak? Bo warto.
Bardzo warto.
Tak jak w Lardżelce Zosia postanawia, postanawia się zmienić. I właśnie do, do Lardżelki teraz zmierzam, bo jest to powieść o odchudzaniu. Ale czytając ją, miałam wrażenie, że to nie jest tylko zabawna powieść o tym, jak kobieta zrzuca kilogramy i opowiada, toczy swoją walkę z, z tym, jak trudno się odchudzić, ale że jest to książka z przesłaniem.
Mhm.
Czy pisząc ją właśnie pisała ją Pani z taką myślą, że żeby powiedzieć coś więcej?
Tak. Wszystko, o czym piszę w tej książce, doświadczyłam na własnej skórze. Całe życie walczę, walczę o dobrą sylwetkę. Raz mam lepszą, raz mam gorszą. Ciągle jeszcze mam nadwagę, ale zrzuciłam całą masę kilogramów. Też chodziło mi o to, żeby obalić niektóre stereotypy. Na przykład takie myślenie, mam tydzień czasu, za tydzień zaczyna się karnawał, czy też sezon bikini, muszę zrzucić trzy kilogramy. Bo do tego nawołują y, y, babskie czasopisma, y, popularne programy telewizyjne. No nie, tak nie wolno, bo to można jedynie sobie zaszkodzić. I też y, ja się przeciwstawiam modnym dietetyczkom, które całe życie są bardzo szczupłe, nie mają skłonności do tycia, mają jedynie wiedzę naukową, no tego nie da się im odmówić. Ale żeby doradzać ludziom, jak zgubić y, całą masę kilogramów, to trzeba przećwiczyć na swoim nieszczęsnym grzbiecie. Trzeba parę razy zemdleć pod płotem, trzeba paść z głodu, z wycieńczenia, żeby zrozumieć, jaka to jest ciężka praca.
Nie wiem, czy, czy to dobre słowo, ale tak mi się nasunęło, że Jest to książka na swój sposób edukacyjna. Przynajmniej ja takie wrażenie odniosłam, kiedy ją czytałam i wydaje mi się, że rzeczywiście jest to książka dla wszystkich, bo osoby, które chcą zrzucić zbędne kilogramy, znajdą tam właśnie jakieś pokrzepienie, czy też jakieś wskazówki, jak to robić mądrze, a osoby, które nie mają tego problemu, też myślę, że ta książka daje im do myślenia, że jakiś to rzeczywiście jest problem dla tych osób.
Tak, może wyzwoli się jakieś uczucie empatii w tych szczupłych ludziach, bo cały czas jednak grubasy czy ludzie otyli są dyskryminowani społecznie i zawodowo.
I o tym jest też mowa w tej książce.
Tak. I to jest właśnie bardzo ważna sprawa, żeby tej dyskryminacji nie było. Bo a nuż przyjdzie moda na to, żeby być jednak okrąglejszym. Były takie epoki w historii, że bardziej zaokrąglone kształty były modne, a teraz jest moda na całkowite, totalne wychudzenie.
Zosia chce zrzucić kilogramy, ale nie mogę nie spytać o to, bo czytając i Zielone kalosze, i, i Lardżelkę, czy pani lubi gotować? Bo bohaterki i, i jedzą, tam różne potrawy smakowite są wymieniane i jest tutaj kreowanie zdrowego stylu życia, więc no, taki wniosek sam się nasuwa, że lubi pani chyba gotować.
I tu się pani myli, bo nie za bardzo. Ja w ogóle nie lubię żadnych robót domowych. Prowadzenie gospodarstwa domowego mnie nie kręci. Nie lubię gotować, nie lubię sprzątać.
To skąd, skąd te smakowite potrawy, które się tam pojawiają?
To są takie rzeczy, które ja sama jadłam, kiedy no, tam zrzucałam te kilogramy. I też są właśnie przećwiczone na własnym grzbiecie i bardzo je polecam, a je się gotuje dziesięć minut. Nic nie trwa dłużej.
Mhm. Do tej pory y, ukazały się trzy powieści, ale zważywszy na to, że pierwsza ukazała się w dwa tysiące czternastym roku, mamy początek dwa tysiące szesnastego, to tempo jest dosyć szybkie.
Tak.
Co dalej?
Czy to pani mnie posądza o grafomanię?
Nie, nie w żadnym wypadku, tylko stwierdzam, że tempo pisania jest szybkie i pytam w związku z tym, co dalej?
Jak widać, moje książki nie są długie. Bardzo się staram, żeby y, te treści były skondensowane, żeby nie zanudzić czytelnika. Więc no nie sądzę, żeby to była aż grafomania. Kolejna książka już jest w toku produkcyjnym. Też będzie o takiej objętości jak poprzednie. To będzie już ostatnia część trylogii obuwniczej. I no muszę się przyznać, że już zaczęłam pracować nad kolejnym tematem. Na razie zbieram notatki, konsultuję z różnymi osobami, jak podejść do tego tematu. No bo podejmę się bardzo trudnego tematu po zakończeniu tej trylogii obuwniczej.
Kiedy się można spodziewać trzeciej części?
Wydawnictwo opowiada, że gdzieś w maju, w czerwcu.
Czy już niedługo?
Przed sezonem ogórkowym.
Także zapraszamy na pewno do, do naszych bibliotek, ale także na spotkania z, z panią Wandą. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Pozdrawiam czytelników Biblioteki Miejskiej w Kościanie i bardzo serdecznie zachęcam do czytania moich książek. Będzie mi bardzo miło.